No to do roboty. W rozważanym obwodzie wzbudzenie siły... W rozważanym obwodzie wzbudzenie siły elektromotorycznej indukcji. Kurwa.
Adriana trochę widać.
Kurwa,
To ja zacznę. Jako właściciel kart ja zacznę.
Pchasz się tu.
3, 4, raz, 2, 3, 4, 5.
Dobra. Teraz. No, jeszcze raz, no. Jak usłyszysz dźwięk, to odliczasz, no nie wiem, z 5 sekund, 6 i... Jeszcze raz, poczekaj.
Macie włączoną?
No!
No, no i włączoną.
No dajecie. Po telefon. Bo już biegniecie na telefon. Bo nagrałem was, jak wychodzicie do telefonu.
Ale nikt nie wyszedł, o to. No dobra, no
Ale... Nagrałem się, jak się ruszyłyście.
Dobra, szybko.
I teraz już się zbieracie do telefonu.
No. Ale mam też na filmu, jak wychodzimy?
Tak. No ale od razu mam wyjść, masz nie?
Od razu wychodzimy.
Tak,
4.
No kurwa, dobrze było.
Ale rzeczy nie bierzemy ani nic?
Nie!
A no to spaliłam, sorry, jeszcze raz.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, chuj.
A widzieliście to kurwa na oryginale, jak tak fajnie, tak nóżką tam jeszcze tak wiesz, to kurwa.
Nie da rady.
Da radę. Musisz tak nogą bujać tylko, tak.
Jak nogą?
Tak jak pojeby. No Filip to miał na telefonie.
Nie wiem, już nie ma czasu.
To chuj.
No zrób to teraz ty. Idźcie
Ja nie umiem kurwa tego zrobić.
Dobra, zamknąć drzwi, otworzyć, wypierdalać.
Tu, weź od nowa tu.
Dlaczego?
No bo wszyscy naraz powinni wyjść.
Właśnie.
Dobra, ja wam pokażę tak, to znaczy macie otwierać drzwi.
A nie,
A czy jak idziemy, to też kiwamy tymi...
Tak.
Tak, ej, non stop i teraz też, Daniel.
Non stop głową.
Jak super downy.
Tylko nie tak.
Dobra, nagrywasz już?
Nagrywam już. Wyłazić.
Ale głowami, kurwa, no.
Głowy.
Myślałem, że tam wykręcisz, tyłem będzie ustawiony tamtąd.
Nie, no
i ja podjadę i tak poręczny tu. I za Adamem wysiądę.
No.
Ja go mogę przestawić.
Filip jak ma.
Hollywood. Drzwi! Drzwi, kurwa, drzwi!
Poczekajcie, idźcie wolniej, poczekajcie na Daniela.
Daniel, machaj tą głową.
Nagrywaj teraz. Nagrywaj. Głowa! Głowa!
Na rowerze, jebany skurwysyn.
Ty! Ty! Drogówki się zabić. Znaczy
Banan to był kurde banan ten, a dać to do gestapowców.
O, egzamin tam jakiś jest, nie?
Tak? Jaki numer?
A nie, to nie egzamin, sorry. Po prostu śnieg. Wydawało mi się, że to taki pasek ze śniegu. A tu taka kwiaty zjebów.
Zjeby kwiatów, ej.
Zjeby, no, zjebane kwiaty.
Nie, kurwa, dziadku, no ja pierdolę.
Jesus kur...
Przesunąć to?
A mogłabyś trochę przesunąć, bo chyba ja będę po jednej stronie będę miała za blisko.
Kurwa, już?
Ale ty teraz ciebie nie widać.
No dobra, to ja mogę jechać tak, ale Paulina teraz ciebie. Dobra. Dobra, puśćcie to.
Dobra, no to odpal na zapłon.
Ruszaj.
Czekaj na zapłon. Sprzęgło naciśnij, bo masz jedynkę.
Sprzęgło.
Masz jedynkę. Bo masz sprzęgło nacisnąć?
No nacisnęłam sprzęgło. Nie, to jest...
No. To są dwa pedały? Trzy, dobra. <laughs> To robi takie serduszko.
O Jezus! Wyłącz go! Zgaś go! Co? Nagrywamy! Nagrywamy! Nie gawary parowski!
Chodzimy i ty się tak?
I co? Nagrywa się.
Ja mogę wypierdolić swoim przez okno.
Okej.
No i wyjebie.
Ale przecież to będzie tylko moment, nie?
Ej, Filip, ty to masz.
No.
To daj! Ej, dobra, daj, już!
No i gdzie są moje szlugi, ty?
Kurwa, odwrotnie niż założyłem. Idziesz koń.
35 minut.
Tak. A może to pokazuje, ile można nagrać filmu maksymalnie.
No tak.
Znaczy pojemnościowo, a nie czasowo.
ale No pojemnościowo. A pełna...
No
No to pełna bateria to znaczy, że jest pełna bateria, nie? A pojemność...
Ale HD. Żre.
No i co HD? Co z tego?
Full HD.
To już jest jego problem.
No nie wiem, nie powiedziałbym, jego tu nie ma. Kradniemy szyny?
Tak. Co to kabelki lepsze.
Tak. Szyny bezpieczniejsze jednak.
Najlepszy to jest Skrobek, spójrz go z tymi dwoma plecakami.
Debil, debil.
Debil.
Skrobek debil.
Skrobek jest debilem.
Debil. Skrobek debil.
I to już jest koniec, kurwa.
Yo, yo!
Ej, dobra,
na mnie kamerę. Chciałem wam wszystkim powiedzieć. Chciałem pozdrowić całą Polskę. Jesteśmy na Melinie, wpierdalamy chipsy.
Ty wpierdalasz, daj.
Proszę bardzo.
Teraz.
Mówię wam.
Teraz wpierdalamy.
Kurwa, kurwa.
Adam, zatańcz coś. Żeby Eddie miał, wiesz. Dobra, jest gitara.
ASLU. 3 litery święte. Czyli śmiejcie. Coś już zaraz wypierdolę kolej z maczetą.
Ej, wejdź
Będziemy spierdalać.
A propos jakiegoś... A nie, to tylko Adrian Moser.
Moser!
Adrian Moser, kiedy Jarek przyjedzie?
Może nie krzyczeć mordy, nie krzyczeć mordy.
Sam kurwa
Bo zaraz ktoś przyjdzie.
Tyrolczyk, Mateo, Grzesiek, Skrobek z dwoma plecakami. Załóż plecak na brzuch, tak jak wcześniej.
Jestem lepszy od was, bo widziałem starszego Mozera.
Już wystarczy.
Widziałeś starszego Mozera na żywo kiedyś?
Na zdjęciu.
Ja widziałem.
Na żywca?
Na żywo.
Dobra, okej. Mamy wszystko. Dawaj!
Kurwa, tak będzie śmiesznie.
Co?
Zeskakuj!
No chyba ci pojebało.
Ej, Filip! Weź wieczorka tu. Wieczorek! No jak kurwa nie, ty nie podniesiecie ile kurwa waży? 30 deko.
No i dawaj!
A tak, kurwa, na pewno. Daj od nowa, za ręce go złapcie, wciągnijcie.
Daj nam pachy, Kowal.
Ręce. Dawaj, czekaj.
Dawaj ręce najpierw.
Ja pierdolę. Ej, pomóż, pomóż, ej.
Ja jebę. Dobry ty.
Ej, ja też tak chcę.
Kurwa, no kto miał być? Dobra, teraz.
Kurwa mać.
Zgubiłem. Chuj, kurwa, bo coś... Może. Kurwa!
Witaj, jak pierwszy taki gest robimy, że wiesz, kurwa, niby, nie?
No to teraz to ustalacie?
Ja kurwa, jest koniec.
Poczekaj, jeszcze! Już!
Skrobu, a ty nie wychodzisz stamtąd? Miałeś stąd wychodzić. Kowal, tym też miałeś go wynieść. Akcja!
Kurwa, stop!
No kurwa, co? Kurwa, akcja!
Kurwa, Stachowiak jakie...
Nie gdzie w tym samochodzie
Spajki nawet prosto nie idzie.
Nie gap się w kamerę.
Nagrywasz?
Tak.
No ja pierdolę.
Dobra.
Był kurwa stary, ja pierdolę.
Nas nie widać.
Tak, poszło.
Koniec.
Poszło.
Spierdalaj, Mozer, gdzie kurwa, spierdalaj tam.
Usiądź, albo...
Czemu Mozera nie ma?
Dobra, chuj mu w dupę.
Akcja!
Pokaż się, kurwa!
Mozer, usiądź na 6 lat.
Ja pierdolę. Kurwa mać!
Spierdalaj!
Dobra, już, stop.